Tekst manny na 3 lipca. Stawiałem Pana zawsze przed oczami swymi, a ponieważ On jest po prawicy mojej, nie będę poruszony. Psalm 16 werset 8. Komentarz parauzyjny. Kto zupełnie pogrzebał swoją własną wolę w woli Pana, nie doznaje zawodu, lecz w każdej sprawie życiowej wiarą widzi boskie prowadzenie i kierownictwo, a także słyszy słowo Pana zapewniające go, że wszystkie rzeczy dopomagają ku dobremu tym, którzy Boga miłują, którzy według postanowienia Bożego powołani są. Jednym z dowodów osiągnięcia w pełni rozwiniętego stanu serca jest zdolność cierpliwego przyjmowania przez nas opozycji wielkiego przeciwnika, świata oraz własnego ciała, bez narzekania, bez szemrania, radośnie, jako elementów ćwiczącego nas doświadczenia z ręki wszechwiedzącego i miłującego Pana. Reprint numer 2411. Komentarz epifaniczny. Dzieci Boże stawiają Boga na pierwszym miejscu we wszystkich sprawach życia. Kiedy ich interesy są w konflikcie z pańskimi, poświęcają własne pragnienia na rzecz Pana. Pan jest zatem celem ich wszelkich wysiłków. On jest ich głównym ulubieńcem. Miłuje też ich ponad wszystkich innych. Stoi po ich stronie i w żaden sposób nie pozwoli im upaść w ich stałości i stanowisku przed Nim. Równoległe cytaty według przekładu Biblii Gdańskiej. Druga Mojżeszowa, rozdział 15 werset 2. Moc moja i chwała moja Pan, bo mi się stał zbawieniem, ten jest Bogiem moim, przetoż przybytek wystawię mu, Bóg ojca mego, przetoż wywyższać go będę. Piąta Mojżeszowa, rozdział 10 werset 12. A teraz, Izraelu, czegoż Pan, Bóg twój, żąda od ciebie? Jedno, abyś się bał Pana, Boga twego, a chodził we wszystkich drogach Jego, abyś Go miłował i służył Panu, Bogu twemu, ze wszystkiego serca twego i ze wszystkiej duszy twojej. Rozdział 13 werset 3. Nie usłuchasz słów proroka tego, ani tego, co sny miewa, gdyż was doświadcza Pan, Bóg wasz, aby wiedział, jeśli wy miłujecie Pana, Boga waszego, ze wszystkiego serca waszego i ze wszystkiej duszy waszej. Psalm 37 werset 4. Kochaj się w Panu, a dać prośby serca Twego. Psalm 45 werset 11. Słuchajże, córko, a obacz, i nakłoń ucha Twego, a zapomnij narodu Twego i domu ojca Twojego.
Psalm 66 wersety 8 i 9. Błogosławcież narody Boga naszego, i ogłaszajcie głos chwały Jego. Zachował przy zdrowiu dusze nasze, a nie dał się powinąć nodze naszej. Psalm 73 wersety 25 i 26. Kogożbym innego miał na niebie i na ziemi oprócz Ciebie w nikim innym upodobania nie mam. Choć ciało moje i serce moje ustanie, jednak Bóg jest skałą serca mego i działem moim na wieki. Psalm 91 werset 14. Iż się we mnie, mówi Pan, rozkochał, wyrwę go i wywyższę go, przeto, iż poznał imię moje. Izajasza rozdział 12 werset 2. Oto Bóg zbawienie moje, ufać będę, a nie ulęknę się, albowiem Pan, Bóg mój, jest mocą moją, i pieśnią moją, i zbawieniem moim. Rozdział 33 werset 22, bo Pan jest sędzia nasz, Pan zakonodawca nasz, Pan król nasz, On nas zbawi. Daniela rozdział 3 werset 17, bo oto lubo Bóg nasz, którego my chwalimy, który mocen jest wyrwać nas z pieca ogniem pałającego, i z ręki Twojej, o królu, wyrwie nas. Ewangelia Marka rozdział 12 wersety od 29 do 33, a Jezus mu odpowiedział, najpierwsze ze wszystkich przykazanie jest, słuchaj, Izraelu. Pan, Bóg nasz, Pan jeden jest. Przetoż będziesz miłował Pana, Boga Twego, ze wszystkiego serca Twego, i ze wszystkiej duszy Twojej, i ze wszystkiej myśli Twojej, i ze wszystkiej siły Twojej, to ci jest pierwsze przykazanie. A wtóre temu podobne to jest, będziesz miłował bliźniego Twego, jako samego siebie. Większego przykazania innego nad to nie masz. Tedy mu rzekł on nauczony w piśmie, nauczycielu, zaprawdę dobrześ powiedział, iż jeden jest Bóg, a nie masz inszego oprócz Niego. I miłować Go ze wszystkiego serca i ze wszystkiej myśli i ze wszystkiej duszy i ze wszystkiej siły, a miłować bliźniego jako samego siebie, więcej jest nad wszystkie całopalenia i ofiary. Rzymian rozdział 8 wersety od 35 do 39.
Któż nas odłączy od miłości Chrystusowej? Czyli utrapienie? Czyli ucisk? Czyli prześladowanie? Czyli głód? Czyli nagość? Czyli niebezpieczeństwo? Czyli miecz? Jako napisano, dla Ciebie cały dzień zabijani bywamy, poczytaniśmy jako owce na rzeź naznaczone, ale w tem wszystkiem przezwyciężamy przez tego, który nas umiłował. Albowiem pewienem tego, iż ani śmierć, ani żywot, ani aniołowie, ani księstwa, ani mocarstwa, ani teraźniejsze, ani przyszłe rzeczy, ani wysokość, ani głębokość, ani żadne insze stworzenie nie będzie nas mogło odłączyć od miłości Bożej, która jest w Jezusie Chrystusie, Panu naszym. Judy rozdział 1 werset 24, a temu, który was może zachować od upadku i stawić przed oblicznością chwały swojej bez nagany z weselem. Pieśni 176, 177, 165, 339, 114, 307, 228. Wiersze Brzasku, 291, Nasz Ojciec przy sterze. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer 4060. Pytania, jak w doświadczeniach tego tygodnia stawiałam Pana na pierwszym miejscu? Jak to mnie powstrzymywało od upadku?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.